Witam wszystkich, z tej strony Król Żółci. W Bahmucie Rosjanie zajęli tamę na rzece i wchodzą do administracyjnego centrum miasta. Prezydent Zełenski spotkał się z ministrem obrony i szefem sztabu w sprawie sytuacji w Bahmucie i za namową swoich konsultantów zdecydował, że odwrotu z Bahmutu nie będzie. Zamiast tego nowe posiłki koło miasta mają przygotowywać się do kontrofensywy. I to zdanie o namowie jest szczególnie interesujące. Jak wiemy, Załużny już od dawna zalecał wycofanie się z miasta. Jednak jak wiemy, centralną figurą i jedyną, której nie można ruszyć w ukraińskiej wojennej narracji, jest sam Zełenski. Zatem za ewentualny upadek tutejszej armii no trzeba będzie kogoś obwinić. Stąd to doradztwo. Szef grupy Wagnera Jewgenij Prigożyn znowu narzeka na braki amunicji. Jeżeli to prawda, to znaczy, że cały sztab armii rosyjskiej powinien stanąć co najmniej przed sądem. Teraz mamy kluczowe momenty największej bitwy XXI wieku. Jeżeli Rosjanie wypuszczą obrońców z kotła ze względu na walki wewnętrzne, no to to będzie porażka totalna. Na tę chwilę wokół miasta nie ma jakichś większych zmian terytorialnych. Natomiast ujawnić się miało podobno rosyjskie lotnictwo z nalotami dywanowymi w okolicach Czasów Jaru. Walki mamy za to w okolicach Doniecka, w Marince, jak i w Wuhledarze. Rosjanie postanowili te miejsca po prostu zrównać z ziemią. W ruch poszły tosy, jak i nowe bomby przeciwbunkrowe o masie po 1,5 tony każda. Rosjanie posuwają się do przodu, ale bardzo powoli. Mamy następne zwolnienia w ukraińskim wywiadzie. Zełenski wywalił 5 wysokich oficerów tej formacji, w tym zastępcę szefa, szefa Departamentu Finansów, szefa Departamentu Tajemnic Państwowych i szefów regionalnych w Zaporożu i Sumach. Te obwody to strefa frontowa, a kret w Departamencie Tajemnic Państwowych no jest szczególnie bolesny. Służby specjalne na Ukrainie funkcjonują dosyć dziwnie. Antyterroryści, biuro antykorupcyjne, wywiad zagraniczny, krajowy, no generalnie wszystkie cywilne znajdują się w obrębie jednej dużej wydzielonej struktury, liczącej 30 tysięcy osób, podczas gdy standardem jest, że struktury wywiadowcze albo podlegają pod związane z nimi ministerstwa, na przykład wywiad zagraniczny pod Ministerstwo Spraw Zagranicznych, albo są osobnymi organami podlegającymi bezpośrednio pod parlament, prezydenta, czy co tam jest w danym kraju najwyższą instancją, no ale generalnie różne rodzaje wywiadów są od siebie niezależne. I to pomaga po pierwsze w specjalizacji, ale przede wszystkim mniejsze organy to mniej ludzi, a mniej ludzi łatwiej przyświetlić pod kątem chociażby lojalności. A nawet jak jedna struktura zostanie, że tak powiem, zainfekowana obcymi agentami, to trudniej jest im przeniknąć do innych organów. A tutaj mamy takiego administracyjnego kloca, jeszcze przez dłuższy czas rządzonego przez gościa, którego jedyną kompetencją była znajomość Zełenskiego w dzieciństwie, to nic dziwnego, że to działa jak działa. Niemiecki koncern zbrojeniowy Rheinmetall chce wybudować na Ukrainie fabrykę czołgów.
Oczywiście no to potrwa, wiadomo, no ileś czasu. Nie wiadomo nawet, czy taką budowę uda się dokończyć, ale pieniądze można przytulić od razu. A to koncern prywatny, więc wiadomo, że zrobi wszystko dla zysku. Dlatego też firmy produkujące uzbrojenia nie powinny być według mnie w rękach prywatnych. Firmy państwowe, wiadomo, są mniej wydolne. Tutaj jednak dyrektor takiego, no nie wiem, Bumaru na przykład, nie pcha kraju do wojny, by dostać podwyżkę. A Rheinmetall to obok Partii Zielonych główna siła prowojenna w Niemczech. Zapomniałem o tym wspomnieć we wcześniejszych filmach, ale Antony Blinken odwiedził Kazachstan i Tadżykistan, by odwieść te kraje od współpracy z Rosją i zapewnił je o pomocy USA w razie rosyjskiej agresji. Szef kazachskiego MSZ na konferencji prasowej zapewnił, że takiego niebezpieczeństwa na tę chwilę nie ma. Polskie media usilnie starają się teraz przedstawić Kazachstan jako cichego wielbiciela Ukrainy, który zaraz wsadzi nóż w plecy Rosji i tak dalej. To, że wysłali pomoc humanitarną, to kwestia PR-u. Tak zrobili Chińczycy i Białoruś, a najwięcej uchodźców z tego konfliktu to na dobrą sprawę przyjęła Rosja. To, że Blinkena nie wywalono za przeproszeniem na zbity pysk, to też kwestia dyplomacji. W Kazachstanie 1/4 populacji to Rosjanie, Rosja jest ich drugim największym partnerem handlowym, a od 2014 roku są z nią w Unii Celnej. Stąd ta mityczna pomoc w obchodzeniu sankcji. Nie ma najmniejszych szans, by któryś z krajów Azji Środkowej poparł Zachód w walce z Rosją, bo to po prostu zagłada dla ich gospodarek. Już nie mówiąc o tym, jaki mają w tym w ogóle interes. We Wrocławiu mieliśmy proces kobiety oskarżonej o pochwalanie Putina w internecie. Serio. Z tego co wiem, została już uznana za chorą psychicznie i odesłana do psychiatryka. Nasz rząd tak podobno Rosji nienawidzi, ale stosuje metody jak za czasów stalinowskich. My z Rosją na razie wojny nie mamy, a podobno jest u nas wolność słowa. Oczywiście wszyscy z organizacji typu, nie wiem, Amnesty International czy inni zatroskani o prawa człowieka tutaj milczą. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o tym konflikcie, zostawcie subskrypcję, a będziecie powiadomieni o nowych odcinkach, a i mi pomożecie. Jeśli chcecie mi pomóc jeszcze bardziej, to zapraszam na moją zbiórkę na stronie buycoffee.to, link w komentarzu, a jeśli macie własne przemyślenia, no to komentarze są wasze. Dziękuję.